Witamy Państwa bardzo serdecznie, wszystkich naszych subskrybentów i widzów naszego kanału na YouTube. Jesteśmy dzisiaj na wernisażu wystawy Bicykl, tricykl, tandem, czyli historia roweru i gościmy pana Marcina Kamińskiego, z którego kolekcji pochodzą nasze, nasze eksponaty. I od razu przechodzimy do sedna rzeczy, czyli od kiedy zaczęła się pana pasja do rowerów, do zbieractwa, do kolekcjonerstwa?
Dzień dobry Państwu. Kolekcja zaczęła powstawać jakieś sześć lat temu, tak naprawdę przypadkiem od znalezienia jednego roweru. Gdy go przywiozłem do domu, zacząłem oglądać rower, później szukać w internecie coś o tym rowerze i natknąłem się na różne ciekawe historie związane z rowerami przedwojennymi. Tak się zapaliła pasja, chęć, marzenie posiadania rowerków przedwojennych, tak? No i powoli od jednego do drugiego, do trzeciego, aż udało się utworzyć kolekcję. No i dzisiaj tą kolekcję możemy prezentować w tym zacnym miejscu, z czego jestem bardzo dumny, bo dla każdego kolekcjonera, który posiada jakąś kolekcję, pokazanie tego dorobku jest czymś naprawdę wyjątkowym, to jest jakby dużym wydarzeniem.
Mhm. Który rower jako pierwszy znalazł się w pana kolekcji, pamięta pan?
Tak, pamiętam, aczkolwiek nie ma go dzisiaj na wystawie. To jest rower znaleziony no, na złomie mieleckim, kurczę, co tu będę ukrywał.
Mhm.
I w takim miejscu też coś można znaleźć, jakieś ślady historii.
Mhm. Czy ma pan jakieś konkretne zamiłowanie na przykład do jakichś marek, modeli, czy to są marki bardziej nasze lokalne, polskie, czy może bardziej zagraniczne, gdyż w pana kolekcji są, są różne modele i mamy również rowery na przykład francuskie, niemieckie, ale też dużo polskich, prawda? Czy ma pan jakiś skonkretyzowany, taki ulubiony y, typ modeli? Czy...
No jest sporo rowerów w kolekcji, aczkolwiek no wiadomo, że największym, no największymi eksponatami, takim największym dumą kolekcjonera to są polskie rowery wyprodukowane na naszych ziemiach, mhm. lokalnie, prawda? Fajnie by było mieć rower na przykład lokalny, wyprodukowany, wyprodukowany w Rzeszowie, gdzie tak naprawdę widzimy, jak wyglądają zdjęcia, widzimy katalogi, a przez tyle lat zbieranie nie udało się takiego roweru jeszcze namierzyć.
Mhm. Czyli fabryka rowerów Panama.
Fabryka rowerów Panama wyprodukowała kilka egzemplarzy, Panama, Peugeot.
Mhm.
Także dalej szukamy.
Z tego, co się dowiedziałem, to nawet fabryka rowerów Panama przekazała wojsku w trzydziestym dziewiątym kilka, kilkanaście sztuk.
Dokładnie tak. Kilka, kilka egzemplarzy zostało przekazanych dla naszego wojska.
Mhm.
No ale mówię, człowiek ma rowery z różnych zakątków Polski, też nie ukrywam, że świata, ale nie ma lokalnego. To fajnie by było dla kolekcjonera lokalnego mieć taką perełkę. No myślę, że wszystko przed nami.
Co oprócz rowerów na, na tej wystawie można ciekawego zobaczyć?
To właśnie oprócz rowerów myślę, że dla każdego coś się znajdzie, prawda? Oprócz rowerów też przez różnego rodzaju, różnych rodzajów części, poprzez ubiór i jakieś różne rekwizyty towarzyszące cykliście.
Mhm.
Wiele ciekawych, ciekawych rzeczy, naprawdę wiele ciekawych rzeczy, dla każdego coś.
Mhm. Także, szanowni Państwo, pozostało nam tylko zaprosić Państwa serdecznie do naszego muzeum na najnowszą wystawę pod tytułem Bicykl, tricykl, tandem, czyli historia roweru. Dziękujemy za uwagę.
Dziękuję.